Dzisiaj będzie pyszne, kolorowe ciasto.
O, galaretkowca robisz.
A puknij się, gdzie ty tu galaretki widzisz?
No gadaj, że będzie pyszne ciasto.
Ten przepis, jak i wiele innych znajdziecie w naszym pierwszym e-booku. Link w opisie filmu.
Coś ty znowu wymyśliła.
Jak zawsze coś dobrego, jeszcze się przekonasz.
Dobrze powiedziane, nieważne, mów jakie składniki.
Potrzebujemy trzysta gramów mąki pszennej, trzy jajka od szczęśliwej kurki, sto gramów cukru, pół szklanki oleju rzepakowego, łyżkę cukru waniliowego, łyżkę cukru waniliowego, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, cztery dowolne barwniki, dwieście gramów jogurtu naturalnego.
Niezły kit ci z tego powstanie.
Kit to ty wciskasz. Robię. Do wysokiego naczynia wbijam jajka, dodajemy cukier i łyżkę cukru waniliowego. I ubijamy na puszystą masę. Gotową masę przekładamy do miski. Do mąki dodajemy dwie łyżeczki proszku do pieczenia i przesiewamy do masy. Dodajemy olej i jogurt. Całość delikatnie mieszamy. Dzielimy na cztery porcje. Do każdej miseczki dodajemy inny barwnik. Dokładnie mieszamy. Tak przygotowane ciasto przekładamy do formy. Kolejną warstwę nakładamy na środek poprzedniej. Piekarnik sto osiemdziesiąt stopni, pieczymy około czterdziestu pięciu minut do suchego patyczka. Pyszne, kolorowe ciasto gotowe. Marek!
Jestem bardzo ciekawy, wygląda pięknie. Ciekawe, czy tak samo smakuje.
No to próbuj.
Wizualnie robi wrażenie. Ciekawe, czy tak samo smakuje. Próbuję. Mmm, dobre.
No pewnie, że dobre. Mmm, wyśmienite.